Cześć wszystkim! Z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Amnezji, maszynie dla świń. I dzisiaj jak zwykle siedzimy, tak jak wcześniej, na naszym pięknym fotelu. I co? Trzeba było odpocząć chwilę po... Słyszałem dziwny dźwięk, jakby mucha latała. Nie wiedziałem, czy to w grze, czy u mnie i tak miałem takie wait. Ja mam muchę w słuchawce, czy co? O co chodzi? Tak, tak nie ogarniałem, nie wiem. To było dziwne. Ale, <clears throat> jak mówiłem... Co ja mówiłem? A, że tam musiałem sobie posiedzieć, bo wiecie, pogryzła mnie tutaj pewna świnka w chłodni. To teraz idziemy do zagród. I ani trochę nie jestem z tego faktu zadowolony, bo już wiem, co tu będzie. Tam była na początku kryjówka. No, oczywiście, że zamknięte. Gdzieś tu w ogóle można się schować? Tu. Nie można. No. Ale dobra, idziemy dalej. Nie podoba mi się to ryczenie. Co to robi misio? Misio, czemu jesteś w takim brzydkim miejscu? Nie ryczeć mi tam! Otrzymałem dziś kolejną porcję imbecyli. To najbardziej żałosne ludzkie okazy, jakie kiedykolwiek widziałem. Co? Nikt nie pyta, dokąd ich zbierają. Zarządcy Bedlam są zwyczajnie zadowoleni, że mogą zmniejszyć tłok w przepełnionych, cuchnących salach. Mierzymy im czaszki, sprawdzamy uzębienie, podajemy laudanum na uspokojenie. Jak, jak rymowane. Eee, czekają w kolejce niczym bydło. Tępe, brązowe oczy i brudna skóra, wielu z nich w tym czasie się wypróżnia. W manipulatorze ustawiają się w całkowitej ciszy. Słyszę syczenie gazu, stłumione jęki, gdy wyrywane są zęby, a kości łamane i nastawiane. Słyszę krzyki świń. Usunęliśmy tam wszystkie lustra, ponieważ po zakończeniu procedury największy kłopot sprawiały własne odbicia. Właśnie odbicia.
Po wszystkim, kiedy już zasną, przechadzam się pomiędzy nimi. Moje dzieci, szepczę im w snach, jesteście moimi dziećmi. Znów mam dzieci. Dzieci, których niedoskonałe ciała sprawią, że w moim ciele ponownie zacznie krążyć krew. Co ty, chory człowieku, robisz ze swoim życiem? Ej! Ej, ej, ej! Pani! Proszę! Proszę mi stąd iść!
Over there, place it in the corner. What? You think I speak Prussian? Do I look like an inbred hog, sir? Who gives a damn what it contains? Just set it down carefully and leave me be.
Ta woda tu była wcześniej? To co mam zrobić? Halo, a tu? To idziemy tu. Ciekawe, czy to maska oznacza, że świnia mi się pojawi. Ej. Wy sobie jaja robicie. Wy sobie jaja robicie. Pójdziesz ty? Wiem, że mryga. Nie idź tu! Siedź tam. Jak ja mam ciebie ominąć? Udało się! Znaczy to mnie goni? Albo nie goni.
The lift has been sabotaged. You will have to find another way to the tunnels. Take care in this place, Mandus. It is the crucible of the evil that stalks these corridors.
Okej, ej, udało się. Nie wierzę w to. Jestem z siebie dumny. <laughs> Okej, to można się skitrać. Dobra, trzeba pamiętać. No w ogóle wiecie co? Ja tak tych szukam zawsze kryjówek, takie o, tu się schowam, tu się schowam. Po czym koniec końców nie mam jak się schować tam. Więc śmiesznie.
Czy tu coś jest? Nie. No to idziemy dalej. Mm, co tu leży? Szczury? Szczury. Co to było? Zamknięte? No oczywiście. Ale ja stąd będę sobie uciekał. Tędy nie przejdę, to muszę jakoś wyłączyć. Co to jest to? Pójdę najpierw tu. Naprawdę tam jest świnia? Dobra, może najpierw wyślę te... Można coś więcej? Coś się stanie, jak wyślę więcej? A nie, nie mogę wysłać więcej. Okej. Teraz idziemy tu. Wiecie, na wypadek jakbym tutaj wyłączył ten gaz, znaczy tą parę, co tam jest, to nie miałbym już czasu, żeby wysłać to coś, te, te... Jezu! Ten składnik chemiczny do tego, wiecie. No. Nie straszcie mnie! No wiecie, do tamtego miejsca. Nie, a, nie, a. Nie. A ostatnio się tak zarzekałem, że już się nie boję tej gry. No, no to już mnie gra zmyliła. Ona mi pokazała, że jest inaczej. Kolejne eksperymenty ze związkiem X. Hmm, atomówki. Wziąłem psa i wstrzyknąłem mu strych, strychninę. Zdechł tuż po północy. Co to jest strychnina, kurde mać? Czekajcie, doedukujemy się. Tak, nie, nie ma to jak na odcinku googlować. Organiczny związek chemiczny, alkaloid występujący w nasionach kulczuby wroniego oka, posiadający silne właściwości toksyczne. Okej, czy jakaś trucizna. Ale nie wiem, co to jest tam, coś tam, coś tam, coś tam oka. <laughs> Nie chcesz mi się tego ponownie czytać. Zdechł tuż po północy, po wystąpieniu przewidywanych konwulsji i spazmów. Zanurzyłem ciało w dużym zbiorniku wypełnionym związkiem X i za pomocą cewki indukcyjnej przez trzy i pół minuty poddawałem je działaniu prądu przemiennego.
Wywołane zostało częściowe przywrócenie, jednakże obrażenia powstałe tuż przed śmiercią pozostały obecną, obecne po przywróceniu. A konkretnie, pies znajdował się w stanie ostrego zatrucia strychniną do momentu, gdy wpakowałem mu kulę w czaszkę. A utonięcie? Dlaczego nie? W końcu uchodzi na, za najłaskawszą śmierć samobójczą. Naprawdę? Mi się wydaje, że utonięcie jest strasznie bolesne. W sensie, wiecie, woda się wlewa do płuc, dusisz się i to jest... Nie, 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 nie chyba nie istnieje niebolesna śmierć, no kurde, no. Jeśli obiekt byłby topielcem, to teoretycznie przywrócenie poprzez wymianę płynu w płucach na związek X powinno być bardziej możliwe. Najbardziej możliwe. Okej. Aha. Czyli ta rura sama z siebie się... O nie, to będzie uciekanie przed świnią. Albo nie. Dobra. Dobra. Jak mi mryka, gdzie mam kliknąć? O! Jak dobrze zamknąłem wszystkie wrota. Złe. Nie wejdą mi tu wielkie złe świnie. To jest to? No nie. Nie, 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 nie. O, przepraszam. Naprawdę, że tam jest świnia? Dobra, chyba poszła. A nie. Teraz latarnia. Ała. Ale teraz pewnie będę uciekał przed świnią. Tak! To będzie uciekanie przed świnią. Dobra, lecimy.
Albo i nie?
Down here, Daddy. Faster, faster.
A, okej. Szybciej, szybciej. Dobra. A. <laughs> Jeszcze chciałem spaść jak debil. Okej. Wow! Teleportnęło mnie w świat. Przeciekający świat, same gwoździe, a żadnego drewna. Co z ciebie za cieśla? Ta figura nie może ci pomóc, tylko wyciąga ręce w twoją stronę. Gdzie w tym siła? I siły to ja potrzebuję, żeby przejść tą grę. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Halo? O Jezu, gnojówka. O fu, gnojówka, kości. Co to za miejsce?
Isn't it dangerous allowing this filthy discharge to collect so close to the core?
We can use the flow to drive the turbines. There will always be a torrent of excreta flooding through these tunnels. We can use this to supplement the steam production and ensure constancy.
Dear God, the stench! This fecal matter is the true product of the age.
Dobra, ja tu mam jakieś te... O, mocarny wywar. Mam te substancje. Paruje w pojemniku i syczy niczym żywa istota. Palące, żrące, galaretowate dzieło jakiejś wiedźmy. Pojemnik jest wykonany ze szkła. To dziwny wybór. Chyba że jest jakiś szczególny powód, dla którego wszechobecny w tym miejscu metal nie może wchodzić w kontakt z tak zwanym związkiem X. Powinienem poszukać dalszych wskazówek. Mój tajemniczy przyjaciel ma rację. Miał rację. Kanały ściekowe rzeczywiście zostały zalane. Aby pójść dalej, będę musiał zlokalizować lokalne pompy śluzy i obniżyć poziom wody. Smród jest nie do zniesienia. Zbiera mi się na wymioty. Dlaczego sabotażysta chciał zalać te tunele? Co zamierzał osiągnąć? Naturalnie po wykrwawieniu i przed usunięciem wnętrzności produkt musiał zostać wyparzony. Pozbawiony owłosienia i oczyszczony. W tym celu stosujemy specjalny zbiornik parowy, w którym utrzymujemy stałą temperaturę, przesyłaj-, przesyłając nadmiar sprężonego powietrza z silników przez kocioł i system miedzianych rur, aż do kamiennej komory poniżej domu robotniczego. W centrum maszyny znajduje się komponent, który stale musi pozostawać w niskiej temperaturze. Jest on odpowiedzialny za przetwarzanie produktu. Niezwykle ważne dla zachowania jakości produktu jest yy, chłodzenie, stąd w niektórych, z niektórych obszarów maszyny należy odprowadzić ciepło. Odprowadzać ciepło. Dwa problemy, czyli usunięcie ciepła z niektórych obszarów i konieczność podtrzymania większej temperatury w innych, mają jedno rozwiązanie. Panele przesyłowe pobierają ciepło na zasadzie konwek- konwekcji cieplnej regulowanej przez kocioł. Chłodne powietrze jest przesyłane za pośrednictwem pierwszego układu rur w jednym kierunku, a gorąca para za pomocą drugiego w kierunku do, odwrotnym. No dzięki, dzięki za info. Cokolwiek mi to pomoże.
Ej! To z amnezji jedynki ta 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 potwora taka. Wodna. Tak, to jest ta. To jest ten potwór. Śluza pierwsza. A, nie mogę tu przejść, okej. Okay. Muszę pójść tam. A co tam jest? Nawet nie wiem. Tu? Też zamknięte, okej. No to pozostało nam tylko wejść do tamtego pomieszczenia. Tutaj, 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 o tu. Czy to jest naprawdę świnia? Ale nie mryga mi latarka, więc to jest chyba jakiś straszak. Nie no, tam jest, pójdźmy tu. Śluza druga, zalana. Może pójdźmy tu. O, mamy coś. Eee, Okej. Dzwonisz? Nie dzwonisz? Dziwne. Kilka starszych osobników wydostało się z zagród i uciekło do kanałów. Przypominają mi o moich ograniczeniach. To nie hełm, a ja nie jestem rabim Eliaszem. Przynajmniej jeszcze nie. To wszystko wina ciepła generowanego w wyniku otwarcia przejścia. Nie możemy chłodzić ich tak, jak robimy to w centrum, gdzie znajdują, gdzie znajduje się brama. Osobniki z późniejszych faz są trzymane bezpiecznie w lodowatej temperaturze tamtych wież, tu na górze, gdzie powietrze jest gorące i cuchnące. Rozgrzewają się. A istota na... A dwoista natura rozrywa je na kawałki, gdy ten drugi świat odpływa z ich komórek. Czasem żyją gwałtownie i nieprzewidywalnie, rozrywane pomiędzy światami. Przez kilka sekund są stworzeniami tego świata, po czym następuje koniec i tracą fizyczną formę. To okrutne, błędne koło doprowadza je do szaleństwa. Kazałem zamknąć odpowiednie strefy i nie pozwolę wchodzić tam moim lojalnym pracownikom. To przeklęte miejsce stało się domem nieudanych eksperymentów i duchów zrodzonych ze strachu i złości. Dzwonisz?
No zadzwoń do mnie! No mnie potwory straszą. O! Teraz łaskawie zadzwonił.
Faster, Mandus. Drain the waters. Open the way to the bilge pumps. We are waiting for you.
Dzięki, dzięki. Aha, i teraz mam tu wrócić? No wy sobie chyba jaja robicie. Mogę wejść do wody? Nie, no nie próbuję. Bo już, kurde, na mnie ryczy. Dobra, idziemy. Wait, a jak z czasem? Bo może mogę zakończyć odcinek. No niedługo będę kończył. Tu chyba trzeba iść. Co tu jest? Śluza druga, okej. Albo chyba woda się opuściła, tak? Czy nie? Śluza pierwsza, okej. Chyba tam muszę przejść. To idziemy naokoło. Dobra, bo to to, nieważne. Właśnie mnie to wkurza, że ten wodny, kurde, burmuszon, kurde, mnie ten straszy niepotrzebnie. Co?
But we can save them. We can set them free. We can replace a rotten old world with a clean new one.
Mister Mandus, you sound every bit the fanatic.
Well, how can I be otherwise, Professor? How can any man of ethics simply stand by and watch this world drown in its own excrement?
And your engineer, this visionary with whom you have embarked upon this course, does he share your views?
Indeed he does. Indeed he does. The poor fellow has seen it all before. Now, this is not the first great civilization he has wept for.
And so you set about things immediately upon your return?
Naturally, naturally, these things cannot be left to rot upon the tree, and sponsors were remarkably easy to find. I tell you, Professor, a trail of greed brings rich men to your door like pigs to truffles.
Świnie do trufli. No te świnie to chyba raczej trufli nie chcą, a mnie chcą zjeść. Ej, ale lubię trufla. <laughs> To jest cukierki w sensie trufle. <laughs> Tak, to jest w ogóle bardzo na temat. Co ty tam robisz? Głupi prosiaku.
Okej, ona tam łazi. Zgniły chlebek. Jezu, ile dzisiaj notatek ja mam do przeczytania. Wtedy spytałem dzieci, czy to widzą. Odpowiedziały, że tak. Wysoki, zniszczony szczyt stromej piramidy. Podobnej do tych w Egipcie. Spadające ze szczytu kamienie winorośl, wijące się i oplatające kamienne węże trwające przy schodach. Musiałem zrozumieć, czy w sensie ten... Z, zacząłem się zastanawiać, o jakim może budynku oni gadają, nie? Uczucie namacalnego spokoju i ciężar zapomnienia. Tu właśnie siadywał król. Tu mieszkali kapłani, tu jest dom umarłych, a stąd idzie pa, a stąd, gdzie pada promień słońca, zrzucano niezjedzone serca. Nie, moje dzieci, oni zdecydowanie nie byli dzikusami. Uważali, że niebo może spaść im na głowę i gorąco wierzyli, że tylko złożenie krwi w ofierze jest w stanie za- temu zapobiec. Być może tak było, moje dzieci, a być może się mylili. A może ich prawdziwa tragedia to polegała na tym, że nie zdążyli przelać wystarczająco dużo krwi, by zapobiec katastrofie. A to jest mowa chyba o tych piramidach w tam ten yy, Azteków, azteckich. Mandus po potopie. Załatwione, mogę ponownie wejść do tej dziwnej komory dekontra... Co? Dekontaminacyjnej i ruszyć naprzód. Woda ustąpiła i otworzyła mi drogę do układu pomp, gdzie będę w stanie zwrócić ten brudny strumień z powrotem w stronę Tamizy i oczyścić drogę do środka maszyny. Serio, to tak gówna do Tamizy wlewasz? Typie, ogarnij dupsko. Tak się nie robi. Co? Wody zabrakło.
That's it, Papa. You're so near now.
Śmiesznie, gdyby ta świnia tu biegła. A, tak, umyjmy się po tych ściekach. Aha. Umyliśmy się po ściekach, by wejść do kolejnych ścieków. Co to za muzyka?
No ale dobra. Na dzisiaj zakończymy tutaj odcinek. Mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało. Bo mi się bardzo nie podobało to, że boję się tej gry. Ale dobra, przeżyję, wiecie. Świat do odważnych należy. Trzeba się ze swoimi lękami mierzyć. I więc dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć!